Witam wszystkich trzeciego kwietnia na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. I tak w kalendarzu ekonomicznym na, na dzień dzisiejszy wydarzenia, które mogą spowodować większą zmienność na rynku euro i funta. Za pięćdziesiąt siedem minut już będziemy mieli coś z rynku euro, P M I w Niemczech i dziesiąta trzydzieści funt może też również być bardziej e, podatny na, na, na wahania ceny. O szesnastej mamy wskaźnik I S M dla przemysłu w Stanach Zjednoczonych. Także w tych godzinach tutaj bym uważał na, na pozycje e, związane z rynkiem euro i funta. No i Stany Zjednoczone, wiadomo, jak to, jak to wygląda, jak są ogłoszenia trzygwiazdkowe zawsze. E, Przechodzimy do, do, do wykresu e, notowań dolara. Indeks dolara nam się umacnia, czyli mamy wzrost ceny, co może pociągnąć za sobą korektę na, na rynku e, tradycyjnym, Nasdaqu, DAX-ie, jak i również na rynku krypto. Widzimy, że dotarliśmy do strefy oporu, która była silnym wsparciem dla, dla, dla indeksu dolara. Bo teraz testujemy ją jako opór i widzimy tą reakcję podażową. Jeżeli odbijemy tutaj, no to sto jeden dziewięćset trzy, sto jeden czterysta pięć, a jeżeli się przebijemy, to idziemy tutaj sto trzy, trzysta osiemdziesiąt dziewięć, sto trzy, osiemset czterdzieści dwa, co nam będzie dawało umacnianie się dolara. Widzimy jednak dość duży wolumen podażowy na dolarze, także tutaj jeszcze z tymi wzrostami na, na, na rynku dolara to bym uważał. Na pewno poziom do obserwacji, wybicie sto dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, zamknięcie się nad sto trzy otworzy nam drogę do, do dalszego umacniania się. Gaz ziemny. W dalszym ciągu oczekuję tutaj zejścia ceny w te rejony, do tej niebieskiej strefy. Ja sobie ją może zaznaczę na niebiesko. To jest moja strefa zakupowa i jak tutaj się będzie pojawiać gaz ziemny, no to będę sobie dokładał jakieś małe pozycje długoterminowo. O tym już mówię od dłuższego czasu. Ropa W T I, ropa W T I nam bardzo wybiła. Wróciła nam do tego kanału wzrostowego. Także tutaj czekam dalej z moimi pozycjami, zleceniami zakupowymi na, na, na tych poziomach. Czy tutaj dotrzemy? Zobaczymy. Wydaje mi się, że tak, ponieważ całe to podbicie, jak, sobie, jak się przyjrzymy, to będziemy mieli pierwsze wsparcie dla ceny.
Całe to podbicie, jak się przyjrzymy, może być tylko i wyłącznie formą korekty do tego ruchu spadkowego. Także, że no ja w dalszym ciągu nic się nie zmieniło. Oczekuję, moje zlecenia oczekujące są na tych poziomach i tutaj oczekuję zejścia ceny. Obecnie nie mam żadnych pozycji na ropie. Po prostu czekam na złoto. Złoto mamy. <clears throat> Widzimy, że wyznaczyliśmy sobie w zeszłym tygodniu strefę tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, od której spodziewaliśmy się, znaczy spodziewaliśmy się, ja spodziewałem się reakcji podażowej. I taka też reakcja się pojawiła. Ja tutaj realizowałem swoje pozycje w tym zakresie i teraz tutaj dobieram. Także dobieram pod dalsze wzrosty kolejne opory tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden i dwa tysiące dwa. Dlaczego dobieram na wzrosty? No, ponieważ mamy tutaj, jak wejdziemy sobie na wyższy interwał, na interwał jednodniowy, to widzimy, że ten wolumen popytowy jeszcze nie jest taki silny, także jest przewaga zielonego dla mnie i dlatego ja inwestuję tutaj, zakup, robię małe zakupy. Będę dogrywał do, do tych poziomów, które pokazywałem na interwale jednogodzinowym, czyli tutaj w okolice tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Stop loss jest bardzo wąski, także jeżeli ktoś coś mi tu wybije pozycję, no to, to trudno. Natomiast uważam, że, że zejdziemy. Mamy tutaj też małą dywergencję na R S I. Ten dołek i ten dołek, ten tutaj jest niższy, ale na R S I jesteśmy wyżej. Także możliwe, że tutaj odbijemy w tą stronę i wówczas będziemy szli w górę. Do tego to jest mój taki pierwszy target, że pierwszy w ogóle no, będzie troszeczkę niżej, natomiast to jest, nie, nie, jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem. Tutaj te rejony będę, będę celował z tą pozycją. Kolejny jest NASDAQ. NASDAQ też idealnie ze strefy trzynaście dwieście, którą wyznaczaliśmy sobie w piątek albo w czwartek na, na porannej analizie. No, zareagował nam i oczekuje zejścia do trzynaście czterdzieści trzy, dwanaście osiemset dziewięćdziesiąt dwa, może też dwanaście siedemset osiemdziesiąt dwa. Tutaj oczekuję korekty na, na, na Nasdaqu. Dlaczego oczekuję? Ponieważ ten wolumen popytowy nam maleje. Mamy również średnie na R S I, mamy też dywergencję tutaj. Nie na R S I, tylko M A C D, przepraszam, mamy dywergencję.
Także tutaj oczekuję tego zejścia ceny w te rejony i tu będę obserwował i patrzył, co się może zadziać, jakie jest otoczenie wolumenowe, czy ten wolumen narasta, czy maleje na niższych interwałach. O tym wszystkim będę informował na naszej grupie, do dołączenia do której zapraszam. Link w opisie do kontaktu ze mną. Wszystkie informacje Wam prześlę mailowo. Natomiast co grupa oferuje? Oferujemy analizy, szkolenia, jak i również sygnały, z których możecie korzystać, wskaźnik, z którego można korzystać na rynku krypto i na rynku Forex. Także zapraszam wszystkich, prześlijcie mi swojego maila i tam Wam odeślę wszystkie informacje, jak dołączyć do grupy. Przechodzimy już do euro, do dolara. Też z wyznaczonej strefy w zeszłym tygodniu widzimy ten spadek, podwójny szczyt, spadek. No tutaj tego poziomu jeszcze nie zaksięgowaliśmy. Ten poziom był pierwszy do zaksięgowania i tutaj zaliczyliśmy ten poziom. Możliwe zejście niżej trochę i tutaj pierwsze wsparcie mamy na jeden zero siedem. Natomiast funt do dolara też tutaj wyznaczyliśmy sobie na interwale jednodniowym taką głowę z ramionami już od dłuższego czasu mówię o tym. Byliśmy tutaj chyba, że widzę coś takiego na wykresie i to się realizuje. Wyznaczyliśmy poziom jeden dwadzieścia cztery zero pięćdziesiąt jeden, uderzyliśmy w ten poziom i widzimy reakcję podażową. Także kto łapał, no to tutaj można realizować już sobie część zysków. Dlaczego realizować część zysków? Ponieważ ja uważam, że te spadki nie potrwają zbyt długo. Mamy do zrobienia zakres takiej korekty. Tak, tutaj zakres tej korekty, tego się tu spodziewam, oraz wypełnienie tych dwóch poziomów jeden dwadzieścia dwa sto czterdzieści osiem, jeden dwadzieścia jeden osiemset czterdzieści dwa. Tutaj możliwe, że zejdziemy cieniem. No i później odbijemy i jest możliwość zaliczenia tego wyższego targetu na D jeden, czyli dwadzieścia pięć siedemset czterdzieści cztery, jeżeli ta korekta się wypełni w ten sposób. No i tak wchodząc na ten interwał godzinowy, widzimy, że tutaj ta presja popytowa jest wciąż dość duża, a podaż nam maleje, także stąd spodziewam się odbicia i kontynuacji tego wzrostu. Gdybyśmy doszli do tej strefy, no to następny target tam jest dwadzieścia pięć siedemset, jeden dwadzieścia pięć siedemset chyba.
I zobaczcie, jeżeli byśmy doszli do tej strefy, to tutaj nam się idealnie pokrywa ze sto sześćdziesiąt jeden, ale tak, na razie obserwujemy. Zobaczymy, gdzie zakończy się ta, ta korekta i jak to będzie dalej wyglądać. Ja będę obserwował pod dalsze zagrania strefę jeden dwadzieścia dwa trzysta trzydzieści dwa, no i tutaj ta zielona wyznaczona strefa. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia na jutrzejszej aktualizacji rynku Forex i krypto. Miłego dnia, udanych trade'ów i do usłyszenia.